Siema, tu Grzechu.
Siema, tu Andrzej.
No i dzisiaj w końcu ta wielka, wielka, no wielkie przedsięwzięcie, no. Przetarg w T G, w P G R-ze. Co?
No, czekamy na, czekamy na sąsiada.
O, już nawet widzę, że coś tam drepcze. Idzie sąsiad. Gdzie on tam idzie? Brama otwarta, on furtko wchodzi. Chodź tu, Tadek, chodź. Widzę, że tam się czaisz za tego samochodu.
Cześć sąsiad.
Siema, sąsiad.
Siema, siema.
Cześć. To co, jedziemy na ten przetarg?
No jedziemy, no. Trzeba coś kupić w końcu, nie?
Pakować się do wozu. Jo.
Dobra, ja, ja kieruję, nie?
No ty, ty.
Dobra, to Andrzej, zamknij bramę. Siedzi sąsiad, siedzisz.
No siedzę.
Światła. Lawetkę też oczywiście pożyczyliśmy z powrotem, bo może na lawetę coś zabierzemy. Już można jechać? Wszyscy gotowi?
Jo.
Ruszaj.
I co tam, sąsiad, planujesz kupić?
No zobaczysz, ja już więcej kupuję.
A, tajemnica.
Tajemnica.
O, chyba następny idzie na przetarg.
Tam dwie rzeczy by- byście mogli mi zabrać na tej lawecie.
Najpierw to musimy zobaczyć, czy nasze zakupy się zmieszczą.
E tam, ja na pewno się zabiorę. Jak nie, to będę musiał jechać ciągnikiem.
No, się zobaczy. Jakie ceny oni w ogóle będą tam mieli.
No.
Wiesz, ziemniaki żeśmy sprzedali, zboże żeśmy sprzedali, to trochę hajsu jest teraz na nowe nabytki. Zawsze coś można kupić. Nie, Andrzej?
Coś się kupi, nie?
No. No dobra, my już dojeżdżamy. Już w sumie wjeżdżamy zaraz na P G R. Ciekawe, ile osób będzie.
O, ktoś motorkiem zajechał.
A to kto tym ogarem przyjechał?
O, pa, stoją jakieś już gospodarze.
Jakieś obszarniki.
Ta.
Weź dalej, bo na wjeździe stoisz.
Dobra, jeszcze dam trochę. To zaraz, zaraz przejadę. Dobry panom.
Dobry, dobry, dobry.
Dobry.
Dobry, tu szufla. Szufla. Tu pana. Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Dobra, ja się tylko tym ogórem przestawię i już przychodzę do was.
Kurwa, ja wyjść.
No to już przyczepy stoją, pługi, prasy, tam widzę kultywatory dwa stoją, tu przyczepa do bel.
Dobry.
Kurde, mam. Mają trochę sprzętu do sprzedaży już. O której ma się ten przetarg zacząć? Wiecie coś?
No już powinien.
Wiecie coś panowie może?
No za chwilę, za chwilę.
Ładna pogoda na przetarg.
Nie pada.
No. To pana ten czerwony ogar?
Mój, mój, mój.
A da się pan karnąć?
Ład.
Panie.
Zobaczymy, zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże.
O. Chodź tu sąsiad, jeszcze ciągniki pooglądamy w tym czasie.
Jo.
Który ci się najbardziej podoba?
Czekaj, muszę tak poglądać, bo tak jeszcze tak z grubsza jak nie oglądałem. Szczerze? Stąd? Żaden chyba.
Jak to żaden?
Żaden mi się nie podoba z tych.
Idź ty.
Brzydkie są wedle mnie.
Idź ty. Się nie znasz.
Ja tam mam co innego na oku.
Ty to pewnie kombajn, bo chcesz, żeby usług nie brać od nas.
O. Tak. Mam nawet upatrzonego jednego.
Hmm.
A ty panie, co grzebiesz?
Ja oglądam, oglądam.
Kablów pan nie tnie?
W Bizonie?
No kablik może ściąć tutaj od włącznika prądu.
Dzień dobry. Witam tutaj wszystkich zgromadzonych na tym przetargu. Zaczynamy licytację Ursusa dziewięćset dwa. Cena wywoławcza to dwadzieścia pięć tysięcy. Kto podbije?
dwadzieścia pięć osiemset.
dwadzieścia pięć osiemset! Po raz pierwszy.
dwadzieścia sześć sto.
dwadzieścia sześć sto po raz pierwszy. dwadzieścia sześć sto po raz drugi.
Dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem po raz pierwszy. dwadzieścia siedem po raz drugi. dwadzieścia siedem po raz trzeci. Ciągnik wędruje do pana Mietka. Ursus dwanaście zero jeden. Cena wywoławcza to dwadzieścia osiem tysięcy po raz pierwszy.
dwadzieścia osiem sześćset.
dwadzieścia osiem sześćset po raz pierwszy. dwadzieścia osiem sześćset po raz drugi. trzydzieści. trzydzieści po raz pierwszy. trzydzieści po raz drugi.
trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa po raz pierwszy. trzydzieści dwa po raz drugi. trzydzieści dwa po raz trzeci. Ciągnik wędruje do pana Stanisława. Ursus dwanaście zero cztery. trzydzieści tysięcy po raz pierwszy. Kto da więcej, kto da więcej?
trzydzieści tysięcy pięćset.
trzydzieści tysięcy pięćset po raz pierwszy. trzydzieści ty-, trzydzieści tysięcy pięćset po raz drugi. Kto da więcej, kto da więcej?
trzydzieści jeden tysięcy pięćset.
trzydzieści jeden tysięcy pięćset po raz pierwszy. trzydzieści jeden pięćset po raz drugi. Kto da więcej?
trzydzieści dwa tysiące dwieście.
trzydzieści dwa dwieście po raz pierwszy. trzydzieści dwa dwieście po raz drugi. I trzydzieści dwa dwieście po raz trzeci. Ciągnik wędruje do pana Grzesia. Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć. Cena wywoławcza to dwadzieścia osiem tysięcy po raz pierwszy.
trzydzieści dwa.
No posrało go z tą ceną, no za dużo no.
No gdzie no panowie, no za takiego rupa tyle kasy, no gdzie no, pogięło was?
trzydzieści dwa tysiące po raz pierwszy. trzydzieści dwa po raz drugi. trzydzieści dwa po raz trzeci. Kombajn wędruje do pana Tadeusza. Licytacja pras. Prasa łańcuchowa, cena wywoławcza to dwadzieścia tysięcy. Prasa pasowa, cena wywoławcza to dziesięć tysięcy.
dwadzieścia pięć za łańcuchową.
dwadzieścia pięć tysięcy za prasę łańcuchową. Po raz pierwszy. Po raz drugi. I po raz trzeci. Prasa wędruje do pana Tadeusza. I teraz prasa pasowa.
No, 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 no to ja daję piętnaście tysięcy zapasową.
piętnaście tysięcy po raz pierwszy. Po raz drugi. I po raz trzeci. Prasa wędruje do pana Mariusza. Następujemy do licytacji tej oto przyczepy. Cena wywoławcza to dwanaście tysięcy złotych. Kto da więcej?
Piętnaście pięćset.
piętnaście pięćset po raz pierwszy. piętnaście pięćset po raz drugi.
siedemnaście. siedemnaście po raz pierwszy. siedemnaście po raz drugi. Kto da więcej? siedemnaście po raz trzeci. Przyczepa wędruje do pana Andrzeja. Zaczynamy licytację tego oto pługa. Cena wywo- wywoławcza to dziesięć tysięcy złotych. Kto da więcej?
dwanaście tysięcy polskich złotych.
dwanaście po raz pierwszy. dwanaście po raz drugi. Kto da więcej?
Trzynaście i pół polskich złoty, złociszy.
trzynaście pięćset po raz pierwszy. trzynaście pięćset po raz drugi. Kto da więcej? I trzynaście po trzynaście i pół po raz trzeci. Pług wędruje do pana Tadeusza. Zapraszam.
No i dobra widzowie, jak widzicie, przetarg zakończony. My już wyjeżdżamy z P G R-u. Przede mną jedzie Andrzej Ogórem. Ja jadę naszą szóstką z przyczepą, którą zakupiliśmy. Za mną jedzie pan szóstką bez napędu, którą kupił. No tam pojechało, jak widzicie. No a za mną jedzie sąsiad Tadziu swoim bizonem. Większą prezentację nowych nabytków pokażemy Wam w następnym odcinku. Tymczasem ja dziękuję za oglądanie i zapraszam na następny odcinek.